Siema Łomża! Kochani, wszystkie ręce w górę, klaszczemy! Hop, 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 hop. Dziewczyny wybaczone? Nie, no to jeszcze raz. Odchodzisz z innym, burzysz mój świat, zostawiasz łzy. Panowie, jestem... Inne się nie liczą, tylko ty. No i... I keep it shining everywhere I go. You're my heart, you're my soul. I'll be holding you forever, stay with you together. You're my heart, you're my soul. Yeah, I'm feeling better now than home.
Bardzo łatwe pytanie. Z jakiego piwa słynie Łomża? Są cztery możliwości do wyboru. Je- Czy jest to Tyskie, E B, Łomża czy Warka?
Łomża.
Oczywiście, kochani, wielkie brawa. Ten pan właśnie wygrał sobie w najłatwiejszy sposób nagrodę. Dostał pytania bardzo łatwe. To pan Sebastian będzie miał troszeczkę trudniej. Jak nazywa się prezydent, który zapisał się w historii Łomży wygraną w trzech kolejnych wyborach samorządowych? Cztery opcje do wyboru. Czy jest to Mariusz Pudzianowski, Mariusz Błaszczykowski, Mariusz Chrzanowski czy Mariusz Chochołowski?
Chrzanowski.
A imię?
Mariusz.
Zgadza się, kochani? Wielkie brawa. No debeściak. Widać, że kariera w ty, tych wszystkich telewizyjnych programach przed panem stoi otworem. No i teraz pytanie hit. Ile w Łomży jest biedronek? Cztery e, wybory i pierwszy z nich to pięć, drugi sześć, trzeci siedem czy osiem.
Osiem.
Ja mu chciałem podpowiedzieć, ale zanim to zrobiłem, to chłop policzył sobie wcześniej w pamięci. Oczywiście jest to osiem biedronek. Wielkie brawa dla naszych panów, a ja poproszę moją asystentkę Kornelię o wręczenie nagród. O, to jest Kornelia. Wielkie brawa dla Kornelii. Proszę Państwa, jest skandal, ktoś mi asystentkę podmienił, ale to będziemy wyjaśniać w kuluarach tej imprezy. Panowie, dziękuję bardzo. W imieniu Wanpura, właściciela marki Łomży, za udział w konkursie. Wielkie brawa dla naszych śmiałków, kochani.